Z takiego wykresu funkcji należy odczytać po pierwsze miejsca zerowe. Tu sobie zapiszmy miejsca zerowe, żeby nie było wątpliwości. Otóż przypomnę tylko, że miejsca zerowe to są takie punkty, w których współrzędna y jest równa 0. Można to powiedzieć jeszcze łatwiej. Jeżeli patrzymy na wykres funkcji, to są miejsca, punkty, w których wykres przecina oś x. Czyli to jest dokładnie ten punkt i ten punkt. No i naszym zadaniem będzie tylko odczytanie i zapisanie dla jakich x'ów. No tutaj możemy zapisać może za pomocą takiego zbioru dwuelementowego, bo mamy dwa miejsca zerowe. A możemy też wymienić osobno dla x równego minus 3 oraz dla x równego 2. Jak Wam pasuje. Pod spodem zapiszemy rozwiązania nierówności, bo to jest druga część zadania. Ok, mamy taką nierówność, czyli szukamy takich argumentów, takiego przedziału x'ów, dla którego wykres funkcji jest położony nad osią x, nad osią x. Tutaj mamy wtedy wartości dodatnie, tak? Bo tak odczytujemy tą nierówność. Szukamy wartości dodatnich, czyli wszystko to, co jest nad osią, bez tego punktu. Z tym punktem, ten punkt byśmy liczyli wówczas, gdyby tutaj była dopuszczona równość. No więc na razie liczymy bez tego punktu. Podajemy przedział dla x należącego do przedziału. No i odczytajmy współrzędną x-ową tego punktu, to jest minus czwórka. Przedział jest domknięty do minus trójki i tutaj przedział otwieramy właśnie ze względu na to, że w minus trójce funkcja przyjmuje wartość równą 0, a tutaj tej równości nie ma. Nie? Tutaj byśmy mieli y równy 0. Dobra, to jest pierwsza nierówność. Teraz druga nierówność. Skupmy się na moment. Poszukujemy tym razem tych części wykresu funkcji, które są położone pod osią x, bo tam mamy wtedy wartości ujemne oraz jeszcze potrzebujemy kilku elementów na osi x, bo jest dopuszczona równość. No więc patrzymy na te części wykresu, odtąd dotąd. W zasadzie moglibyśmy to opisać jednym przedziałem, tak, bo widzimy, że na takim zakresie w całości znajduje się wykres pod osią x, odtąd dotąd dokładnie. Miejsca zerowe dopuszczamy w rozwiązaniu, więc możemy zapisać, że jest to przedział od minus trójki Do ostatniego punktu, który rzutujemy na oś x, 2, 4, 6, do 6. I przedział jest obustronnie domknięty właśnie z tego względu, że mamy tutaj dopuszczoną równość. Tak, i mamy miejsca zerowe. Nie? Ok.